Odkryłem, na czym polega szczęście bycia chrześcijaninem. Czy wiesz, Maryjo, w czym je odnalazłem? W słowie Twojego Syna, w słowach proroków, w hymnach, które napisano dawno temu. Hektor Munz, dziewiętnastego maja, piątek. Witam Was, moi drodzy, u progu końcówki tygodnia i w dobrym nastroju dzielę się z Wami słowem, które na dzień dzisiejszy jest otóż to. To takie. A słowo zostało zapisane we wtorek, dziewiątego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, numerem czterysta dziewięć. Ja ratuję się ciągle. To, co dokonane zostało na Golgocie dwa tysiące lat temu, było i jest znakiem tego, co trwa nieustannie, bo istnieje poza czasem, jakiemu ty podlegasz jako człowiek żyjący na ziemi. Ja jestem nieustającym i wiecznym odkupicielem waszym. Ciągle wyrywam was szatanowi i oddaję Ojcu, o ile pozwala mi na to wasza wolna wola. Po co ja żyję, Panie Jezu? Córko moja, żyjesz, żeby kochać. Ponieważ jestem miłością, pragnę przygotować Cię do pełni radości w niebie przez dalsze oczyszczenie Twej duszy w drodze do trudu życia. Cierpienie, służby dla Królestwa Bożego i świadomych wysiłków Twoich. To wymaga czasu. Człowiek jak owoc musi dojrzewać w czasie, w promieniach mojej miłości, jaką go otaczam każdego dnia. Zadośćuczynienie ma wartość o tyle, o ile wypływa z miłości szczerej, bezinteresownej, szczodrej, z miłości obejmującej wszystkich ludzi, cały świat pogrążony w bólach, jakie sobie zadaje. Kochaj, współczuj i zanurzaj się w cierpienia ludzkie, aby wydobywać z nich dusze moich dzieci zrodzonych dla miłości i szczęścia. Wydobywaj je z morza cierpienia mocą mojej miłości, swoimi dłońmi i swoim sercem. Choć zranione będą Twoje dłonie i Twoje serce, jak zranione były moje na krzyżu Golgoty.
Na krzyżu dokonano i dokonane zostało zwycięstwo moje i pragnę obdarowywać Ciebie tym zwycięstwem i udziałem nad grzechem Twoim i grzechem świata. Raduj się tą łaską, tym szczęściem, darem mojej miłości. Daję Ci to, co najcenniejsze, krzyż i matkę moją pod krzyżem, by czuwała nad Tobą. Z Psalmu piętnastego, wers piąty. Ten, kto nie daje swoich pieniędzy na lichwę i nie da się przekupić przeciw niewinnemu, kto tak postępuje, nigdy się nie zachwieje. Kropka. I tego właśnie niezachwiania życzę Tobie, drogi słuchaczu i droga słuchaczko, i sobie. Trzymajcie się, miejcie wspaniały piątek. Pozdrawiam serdecznie. Przemek Marny Pyłek. Cześć.